Siemano, witajcie serdecznie. Dzisiaj będzie troszkę nietypowy temat, ponieważ gdzie obejrzeć wspaniały serial sezon 6, odcinek 11, 13 i 14 będzie na kanale TV, nie TV, na Historii, na Polsacie, cyfrowym Polsacie. Dzisiaj wam zademonstruję dlaczego nie na TVP. Mamy tutaj historię. Nie wiem, czy może kojarzycie, czy wasi wujkowie, czy ojcowie oglądają może walki magazynowe. No, wojny są, tak? To jest pozycja na dekoderze 128, to jest HD, ale jest jeszcze jeden kanał bez HD i to też jest tutaj bardzo... To i tak nie ma znaczenia. Na tym programie będzie lecieć oczywiście w jutro, pojutrze, czyli w środę o 21:05 Wikingowie, odcinek 11, 6, 12 i 13. Natomiast dalej, jeszcze mówię, czwartek, czy będzie lecieć? Tak, 14 będzie, 15 i 16. No i już ten sezon właśnie się zaczął, więc te Wikingowie właśnie będą sobie lecieć, więc zachęcam bardzo do oglądania. Myślę, że spodoba Wam się nowy sezon. No i to chyba ode mnie na tyle. Natomiast jeżeli chcielibyście, no tak jak mówię, będzie tak 11, 12, 13, potem znowu będzie powtórka 11, 12, 13 i tak samo, tak? Więc można oglądać dwa razy to samo. Także tutaj nie ma problemu. I to jest też dla użytkowników CDA, jeżeli ktoś by chciał, to zapraszam. Bo to można obejrzeć w telewizji z reklamami standardowo, ale się obejrzy w HD, więc nie będzie tyle tego, więc jeżeli ojciec na przykład ogląda coś do 23, czy macie okazję o 23 sobie już pooglądać swój własny serial.
Tak jak mówię, jest to bardzo fajny film. Też jak go oglądacie, no to życzę wam powodzenia w oglądaniu. Ja kończę. Trzymajcie się serdecznie. Cześć.